No hej, z tej strony Roza Wildcraft i obiecałam wam w tamtym odcinku, że powiem wam, co dostałam w skrzynkach, tak żebyście zobaczyli tak po prostu na realu, w sensie, no w realu, no tak jak wiecie, o co chodzi. <laughs> I z tego, co słyszeliście pod koniec ostatniego odcinka, ktoś mi wbił do pokoju i mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał w nagrywaniu, a ja idę już tam do, nie wiem, menu gry, że tak to ujmę. Więc zaraz wracam. Okej, a więc jestem już tutaj i sprawdzimy sobie, co dostaliśmy. A więc tak, zaczynamy od wilka. W wilku dostaliśmy dwie rzeczy, czyli tutaj jakieś ubranka, czyli to było to zielone, tak? Zielone to było to? I tylko założę jej to. I oto dostałam. Takie na przykład właśnie na Halloween albo coś. Dobra. W lisie dostałam tego mistyka i się nie mogę doczekać, ale tego na końcu. Tutaj trzy dostałam jakieś ubranka. No. Tutaj elfa na pewno dostałam. O nie, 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 nie. Tutaj dostałam, sama już nie wiem co. Naprawdę, ale dostałam na pewno tą dynię. Chyba. Nie wiem. Nie obchodzi mnie to. I uwaga! Jaki fajny! <laughs> Ojeju, ale ja bym chciała tego pierwszego. On jest taki fajny, różowy, taki kurde japoński. Ja kocham Japonię, nie wiem dlaczego, ale kocham Japonię. No. Ale fajnie. Okej, dobra. Będę miała rodzinę mistyków, no. W Rysiu... O właśnie, mam tego mistyka. W Rysiu mam... Dostałam tutaj jakieś tam rzeczy. Jakieś tam. <laughs> Nie wiem jakie. Tutaj jakieś tam rzeczy dostałam. O Jezu, co to jest? Co to jest? Dobra, nieważne. No, taka. Tak, tak, tak. I tutaj dostałam oto. No, nieważne. No, dobra. Niedźwiadek, którego nienawidzę, ale okej. Tutaj dostałam jakieś trzy szaty, kurde. Ja bym chciała zrobić z niego Kubusia Puchatka, mogę? Tutaj jakieś tam oczy dostałam, ale ja chcę z niego zrobić Kubusia Puchatka. Jakie? No właśnie czarny, dobra, to mam dobrze. I to ja chcę Kubusia Puchatka. No jak to nie mam tej skórki? Nie, <laughs> czemu? Dobra, to będzie brązowy Kubuś Puchatek, okej? No.
Będzie... Dobra, to jeszcze nie jest Kubuś Puchatek. Cicho. Lew, nic do lwa nie dostałam, ty. Do geparda, standardowo zawsze do geparda coś dostaję. Okej, tutaj jakąś skórkę dostałam. A, to było to. Dobra. A to jest moja ulubiona w ogóle ze wszystkich. Bo najbardziej mi się podobają szczerze tylko ta, ta i ta. Na serio, tylko one. Tutaj dostałam jakieś gówno tam. Dobra, nie obchodzi mnie to, co dostałam, bo mam maskę. Tutaj jakieś tam gówienka dostałam i tu jakieś gówienko. A, to było to. No, więc brakuje mi tylko tej. <laughs> Gdzie on tak fajne odgłosy wydaje. Dobra. Na koniu dostałam trzy jakieś tam one. O, takie właśnie coś. Ale dobra. Będę sobie kupować jeszcze w tym odcinku oczywiście tego gościa. Dobra. <laughs> Jestem upośledzona. I będę sobie kupować o tego gościa. Proszę bardzo. Ale to później. Tu jakieś tam oczy. Dobra, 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 bo mnie to nie obchodzi. No, nieważne. Orzeł, tu, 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 tu mi się włączy, musi mi się włączyć. Dobra, oczka jakieś, no dobra, to mi oczka nie obchodzą. No dobra, no to teraz bierzemy sobie lisa tutaj zobaczyć. Nie, oczy mają już normalnie, ja kiedyś miały jakieś dziwne oczy. Dobra, co ja tu miałam zrobić? W koniu kupić sobie te rzeczy. No, dobra. A więc tu kupujemy sobie Pegaza. Wydawać te pieniądze. Ale to nie wiem, czy mi będzie w ogóle na róg starczyć. O, starczy mi na róg, świetnie. Dobra. Dobra, róg, o. I może jakieś, może to ubranie zdejmę, bo no. I wezmę mu tą zbroję na przykład. O Jezu, jak ja bym chciała taką zbroję, będę był jednorożec z zbroi diamentowej, ale nie wiem, czy nie chcę czegoś. Nie, dobra, kupię to. Już nie mam na co wydawać tych żołędzi, więc... Ła, jaki piękny! Tu, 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 tu. O nie, ej! Miałeś mieć róg! Baka! Czy ja ci kupiłam ten róg? Nie, nie kupiłam. Jak zwykle. No dobra. Ale śliczny jesteś. Och, ja mogę. Ma diaksową zbroję. Dobra, to idziemy może na pograć sobie... To co, na początku lisem czy koniem? Lisem. Dobra. To zaraz wracam. Muszę coś zaktualizować. Po prostu świetnie. Aktualizowanko. Do sweetowej. Do sweetowej. Powiem jej, że nagrywam. Dobra, zaraz wracam. Dobra, już jestem właśnie z nimi, piszę. I wszyscy się <laughs> dziwią, że mam mistyka, ale ja się cieszę za niego. Dobra. Pozdrowisz ty, please. Please, pozdrów ty.
Pozdrowicie i ty. W ogóle koszmar się zaczął. Nie, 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 nie. Pozdrowicie. Kurde. Dobra. I ogólnie... O, siema Foxy. To jest moja koleżanka z Reala. No, wyciszyłam, bo tak. <laughs> Ona coś tam mi napisała. Ja chcę mistyka! Czekaj, co? Co ona tam napisała? Czekaj. Ja chcę mistyka. Dobra, no nieważne. Mam brudne myśli. Świetnie. Jak zwykle żebranie. Pozdrówcie te, please! <laughs> Dobra. Wow, jak on pięknie biega! O, ja jestem z nim zakochana. Dobra. Lubię placki. Dobra, pozdrawiamy ty. Dobra. <laughs> Misiaki, kozaki. Dobra, pozdrawiam XD. O Jezu. Jaka nazwa kanału? Roza Craft. Jezu, zaraz kończymy. Roza Wildcraft się nazywam. Jej, Mystic! O nie! Okej, musiałam zapauzować, bo mi ktoś wlazł do pokoju. A, jak się cieszę z Mystika! Zawsze chciałam taką kitsunę, kurde, dostać. No. Na słonia! Ja mam... Kurde, w zadaniu... Ja mam w zadaniu noso. No! Chodźcie na noso! Jaki piękny jesteś. Naprawdę. A weź zrób na przykład salto. Liseł. O, jaki piękny. Albo na przykład to zatańcz. Nie to zatańcz. <laughs> Nie to zatańcz, to zatańcz. Bo tu masz na przykład tego. Ojeju! Kitsune! Ja kocham liski kitsune. O. Dobra. O nie. O nie, zaraz kończę nagrywanie.
Kurde, nagrywanie. Podajcie na kanał Kill for Skill. Kill spacja for skill, no. To jest taki, no właśnie ten Alex z Wilda. Jaj. Ja chcę mistyka, tego drugiego chcę mistyka. Forever alone. Forever alone. Foxy! Foxy! Moja kolzrala. A co jest? W ogóle ja muszę się jej zapytać, co z Pauliną. Znaczy, sorry, pomyliłam niki z Florą. Kurde. No serio pomyliłam niki. Ona się tak nie nazywa w realu. <sighs> Dobra. Już kurde jej nie gadajcie, że ona niby się nazywa Paulina. Dobra. Pytam się, co z Florą. Please, powiedz. Jakiś łodziak! Już nie, już muszę sobie go wyobrazić w ziemi. No. No, pisz to szybciej, ona nie umie pisać. Gościu. Gościu. Wow! No nie wnikajcie. Wow! Gościu, napisz, bo już mi się kończy nagrywanie. Szybciej! Dobra, kończę nagrywanie. Dobra, kończę nagrywanie. A więc tym oto ślicznym lisiunkiem, słodziunkiem, kurde, kończymy dzisiejszy odcinek. A więc do zobaczyska, do następnego i oczywiście bajo!